Co jest ciekawego w byciu obecnym? Czy to w ogóle jest ciekawe? No, kochani, jeśli mamy taką wątpliwość, to ja bym zaczął od spróbowania nie bycia obecnym, bo to jest ciekawe. Czy możemy nie być obecnym? Bo jeśli zastanawiamy się, co jest ciekawego w byciu obecnym, <laughs> czy w ogóle warto podejmować ten wysiłek, to prawda jest taka, że po pierwsze nie jest potrzebny żaden wysiłek, a po drugie my zawsze jesteśmy obecni. Więc obecność jest naszym naturalnym stanem. A to, co możemy zrobić, to przypominać sobie o tym. I czy to jest ciekawe? No to jest pytanie o to, czy ciekawym jest doświadczenie prawdziwego odpoczynku, prawdziwego spokoju, w którym zostawiamy wszystkie myśli i możemy naprawdę odpocząć. Naprawdę odpocząć nie tylko nasz umysł, ale również nasze ciało. Poczuć pewnego rodzaju piękną ulgę. <laughs> Więc z tym nas zostawiam. Dzięki.